Wyobraźcie sobie giganta przestworzy o masie pięćset siedemdziesiąt pięć ton, który majestatycznie unosi się w powietrzu. Airbus A trzysta osiemdziesiąt, ta latająca katedra zdolna przewieźć ponad osiemset pasażerów, swoją samą obecnością wydaje się rzucać wyzwanie prawom fizyki. Dzięki rozpiętości skrzydeł wynoszącej siedemdziesiąt dwa metry i dwóm pokładom jeden nad drugim, samolot ten uosabia najwyższe osiągnięcia europejskiej inżynierii lotniczej. Jednak obserwując jego start, można dostrzec coś niepokojącego. Podczas gdy Boeing siedemset osiemdziesiąt siedem pędzi w kierunku chmur z prędkością trzech tysięcy stóp na minutę, jak uwolniona bestia, nasz gigantyczny europejski samolot z trudem przekracza tysiąc pięćset stóp na minutę, a czasami nawet mniej, w zależności od warunków. Jak to możliwe, że największy samolot pasażerski na świecie wznosi się tak wolno? To pytanie ujawnia fascynującą historię tytanicznych ambicji i monumentalnych błędów strategicznych. Wszystko zaczyna się od bezwzględnego równania, które rządzi lotnictwem od czasów braci Wright. Siła ciągu podzielona przez masę. Jest to święty graal lotnictwa, magiczna formuła, która oddziela orły od albatrosów. Wyobraź sobie sportowca olimpijskiego. Im jest lżejszy w stosunku do swojej siły mięśniowej, tym szybciej wbiega po schodach wieżowca. W świecie lotnictwa logika ta staje się brutalna. Model siedemset osiemdziesiąt siedem może pochwalić się imponującym współczynnikiem zero przecinek dwadzieścia siedem, A trzysta dwadzieścia neo, gwiazda europejskich połączeń, osiąga zero przecinek trzydzieści cztery, A trzysta osiemdziesiąt tylko zero przecinek dwieście czterdzieści siedem, co skazuje go na słabe osiągi już od startu. Nawet z czterema silnikami Rolls-Royce Trent dziewięćset, z których każdy rozwija siłę ciągu siedemdziesiąt tysięcy funtów, co daje łącznie dwieście osiemdziesiąt tysięcy funtów. Moc równoważną mocy sześciuset samochodów sportowych. Kolosalna waga samolotu spektakularnie niweluje tę przewagę. Ale poczekajcie, bo prawdziwy dramat kryje się gdzie indziej. A trzysta osiemdziesiąt cierpi na grzech pierworodny, dźwiga ciężar samolotu, który nigdy nie ujrzał światła dziennego. Jego gigantyczne skrzydła zostały zaprojektowane dla A trzysta osiemdziesiąt myślnik dziewięćset, wydłużonej wersji, która została porzucona, zanim jeszcze powstała. Wynik?
dwadzieścia ton nadmiarowej konstrukcji, którą samolot ciągnie podczas każdego lotu. To tak, jakby olimpijczyk biegł z plecakiem pełnym cegieł. Ironia staje się jeszcze bardziej okrutna, gdy przyjrzymy się materiałom. Podczas gdy nowoczesne samoloty zawierają pięćdziesiąt procent ultralekkich kompozytów, A trzysta osiemdziesiąt zadowala się dwudziestoma pięcioma procentami. A reszta? Tradycyjne aluminium, które dodaje tysiące zbędnych kilogramów. Ta przestarzała konstrukcja sprawia, że każdy start samolotu jest tytaniczną walką z grawitacją, ale to dopiero początek inżynieryjnego koszmaru. A trzysta osiemdziesiąt dźwiga bowiem również ciężar swojej potwornej złożoności. Podczas gdy Boeing siedemset osiemdziesiąt siedem wykonuje swoją misję za pomocą dwóch silników i uproszczonych systemów, francuski gigant musi obsługiwać cztery niezależne obwody hydrauliczne, redundantne systemy elektryczne i sieć przewodów paliwowych przypominającą mapę paryskiego metra. Każdy dodatkowy element dodaje kilogramy, a każdy dodatkowy kilogram zmniejsza osiągi. To błędne koło nieubłaganej matematycznej okrutności. Spójrzmy na przerażające liczby. A trzysta pięćdziesiąt wznosi się na wysokość od tysiąca sześciuset do trzech tysięcy stóp na minutę, a Boeing siedemset siedemdziesiąt siedem trzy sto E R od dwóch tysięcy do trzech tysięcy stóp na minutę. A trzysta osiemdziesiąt w najlepszym przypadku utknął między pięcioma setnymi a dwa tysiącami pięcioma setnymi stóp na minutę. Różnice te nie są anegdotyczne, one na nowo definiują doświadczenie lotu, ale koszmar się nie kończy. W przeciwieństwie do swoich dwusilnikowych rywali, które szybko się rozciążają, zużywając paliwo, A trzysta osiemdziesiąt poprawia swoje osiągi w mikroskopijnych przyrostach. Jego wznoszenie przypomina nieskończoną drabinę. Poziom lotu trzysta dziesięć, stabilizacja, zużycie paliwa, następnie trzysta trzydzieści, trzysta siedemdziesiąt i wreszcie między trzysta osiemdziesiąt a czterysta. Każdy etap staje się coraz bardziej męczący, a tempo wznoszenia czasami spada do tysiąca stóp na minutę na ostatnich poziomach. Ta złożona choreografia dosłownie paraliżuje kontrolę ruchu lotniczego. Kontrolerzy muszą koordynować niemożliwe do wykonania manewry, utrzymując A trzysta osiemdziesiąt na pośrednich wysokościach, podczas gdy bardziej zwrotne samoloty wyprzedzają go z góry. W zatłoczonych korytarzach powietrznych Europy lub Azji ograniczenie to staje się prawdziwym logistycznym wyzwaniem.
Wysokość ujawnia jeszcze bardziej dramatyczną słabość. W Meksyku na wysokości dwa tysiące dwieście trzydzieści metrów rzadkie powietrze potęguje wadę A trzysta osiemdziesiąt. Przy gęstości powietrza zmniejszonej o dwadzieścia pięć procent i letnich temperaturach wysokość gęstość może przekraczać trzy tysiące metrów. Silniki dławią się, skrzydła tracą nośność, a nasz gigant staje się jeszcze bardziej niezdarny. Oto najbardziej fascynujący i tragiczny zwrot akcji. Airbus nie poniósł porażki z technicznego punktu widzenia. Genialnie rozwiązał niewłaściwy problem z precyzją szwajcarskiego zegarmistrza. Na początku dwudziestego pierwszego wieku przemysł lotniczy wydawał się nieuchronnie ewoluować w kierunku nasyconych megawęzłów komunikacyjnych, lotnisk twierdz, gdzie tylko duże samoloty mogły zaspokoić rosnące zapotrzebowanie milionów pasażerów. Analiza Airbusa wydawała się logiczna, a nawet wizjonerska. Sloty startowe stawały się coraz rzadsze, pasy startowe były nasycone, oczywistym rozwiązaniem było więc upchnięcie większej liczby osób na pokładzie każdego samolotu. Airbus postawił wszystko na przyszłość koncentracji lotniczej, podczas gdy świat, jak na ironię, wybrał rozproszenie i elastyczność. Jest to historia doskonale przemyślanej prognozy, która zderzyła się z nieprzewidywalną rzeczywistością ludzkich zachowań. Trzy równoczesne rewolucje zniweczyły ich prognozy. Po pierwsze, ultrawydajne silniki sprawiły, że połączenia długodystansowe samolotami o pojemności od dwustu pięćdziesięciu do trzystu miejsc stały się opłacalne. Po drugie, lotniska wolały zwiększyć częstotliwość lotów niż rozmiar samolotów. Wreszcie pasażerowie biznesowi, czyli klienci premium generujący najwyższe przychody, woleli elastyczność od pojemności. Rewolucja tanich linii lotniczych dała ostateczny cios. Ryanair, Southwest i AirAsia zbudowały imperia na połączeniach punkt-punkt średniej wielkości samolotami, omijając tradycyjne huby. Nawet Emirates, największy operator A trzysta osiemdziesiąt, wykorzystuje jednocześnie setki lotów mniejszymi samolotami, aby obsługiwać destynacje niedostępne dla swojego giganta. Pandemia COVID utrwaliła tę ewolucję. Kiedy linie lotnicze desperacko poszukiwały elastyczności, aby dostosować swoje możliwości, A trzysta osiemdziesiąt stał się przeszkodą. Jego osiemset miejsc nie jest podzielnych, w przeciwieństwie do flot średniej wielkości samolotów. Dzisiaj obserwowanie A trzysta osiemdziesiąt, który z trudem wznosi się w niebo, staje się przejmującą metaforą. To technologiczne cudo uosabia paradoks innowacji, doskonałe rozwiązanie problemu, który już nie istnieje. Jego majestatyczne, ale mozolne wznoszenia przypominają nam, że nawet najpiękniejsze marzenia inżynierów mogą rozbić się o rzeczywistość rynku. A trzysta osiemdziesiąt pozostanie w historii jako pomnik ludzkiej ambicji, wyraźny dowód, że możemy rzucić wyzwanie niemożliwemu i sprawić, że wszystko będzie latać, nawet pięćset siedemdziesiąt pięć ton aluminium, tytanu i złamanych marzeń. Jego innowacje technologiczne, od rewolucyjnych materiałów kompozytowych po najbardziej zaawansowane systemy rozrywki pokładowej, jakie kiedykolwiek zaprojektowano, utorowały drogę przyszłym generacjom samolotów. Jednak pozostaje on również okrutnym i melancholijnym przypomnieniem, że czas może zmienić arcydzieło inżynierii w anachronizm komercyjny, że nawet idealnie spójna wizja może upaść w obliczu kaprysów rynku. Kiedy następnym razem zobaczysz tego giganta powoli unoszącego się w kierunku chmur, z jego majestatyczną, ale męczącą gracją, pamiętaj, że jesteś świadkiem jednej z najpiękniejszych i najdroższych porażek współczesnego lotnictwa. Porażki, która uczy nas, że w przemyśle lotniczym, podobnie jak w życiu, zbyt wczesne osiągnięcie sukcesu czasami oznacza porażkę na całe życie.